Siemano widzowie, z tej strony Zaker Wiśniewski i dzisiaj wróciłem już ze szkoły i po drodze miałem zoologiczny, więc wstąpiłem i zobaczcie, co kupiłem. Tutaj jest pielęgnica kakadu parka, a tutaj taki kirysowaty sumik. Dobra, więc musimy je wsadzić na jakiś czas do tego akwarium, bo do tego będę sumika, to zaraz je oddzielę. Więc włożyłem już tu tego sumika, tutaj w tym akwarium będzie sobie pływać. Tutaj muszę, zobaczcie, samiec wpłynął, yy, jak to się, mieczyka wpłynął tutaj jakoś, nie wiem, wskoczył tu i zaraz muszę go wypuścić. A te, a te tutaj, tu te y, pielęgnice kakadu muszę tu, bo one tu akurat będą. I ta, y, ten jakoś podchodzi do nich, ale wypuszczę ją, bo pewnie pogryzą i zaraz nie będzie. Tak, tak myślę ogólnie. Dobra, to więc y, piętnaście czy tam trzydzieści minut poczekamy. Więc widzowie, minęło jakieś z pół godziny, dolałem im z tego akwarium oczywiście wodę. Tutaj też i zaraz wypuszczamy. Dobra. Więc bierzemy sitko. Wyła-, wyławia-, kurde. Wyławiamy sumikczka. Kurde. Teraz będzie trudno go wyłowić. No tak jest skubany. Że ho. O, nie. Czekajcie widzowie. Złapałem. O, zobaczcie, strasznie ruchliwy. To więc wypuszczamy. O, poleciał sobie. To więc teraz wypuszczamy te. Tylko poczekajcie, muszę y, tą pokrywę. I zobaczymy, jak będzie w wodzie się prezentował ten sumik. Czekajcie. O, dobra. Dobra, zobaczcie. Nie wiem, gdzie on poleciał właśnie. O, tutaj. Tutaj, tam jest sumik. Tak się więc prezentuje. I co? Teraz kakadu te pielęgnice. Mamy pierwszy chyba samica. I tak, samica. Samicę mamy. Wypuszczamy. Leciała i teraz samca.
Dobra, więc widzowie, wypuściłem i muszę ją przełożyć, bo ona atakuje te pielęgniczki. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Nara.